Spójrzcie na to rozwiązanie. Ta nakładka powoduje, że wyglądamy w okularach zupełnie inaczej, odmiennie. Dodaje szyku, dodaje elegancji, dodaje pazura.
Cześć, tu Rafał z OPTYK Studio.
I Marta. Dzisiaj spotykamy się z Wami, żeby opowiedzieć Wam o okularach korekcyjnych z nakładkami przeciwsłonecznymi. Opowiemy o ich zaletach, powiemy Wam, dla kogo są dedykowane takie okulary i pokażemy Wam kilka ciekawych modeli.
Albo na przykład takie męskie. Włoskie ramki H1N1.
Dlaczego oprawy korekcyjne z nakładkami przeciwsłonecznymi to doskonałe rozwiązanie? Czy są one dla każdego i czy są jakieś przeciwwskazania? Te wszystkie rzeczy dzisiaj dla Was poruszymy, o tym wszystkim dzisiaj Wam opowiemy. Oprawy z nakładkami przeciwsłonecznymi zrewolucjonizowały rynek optyczny kilka dobrych lat temu. Jesteśmy liderami, jeżeli chodzi o wybór okularów z nakładkami przeciwsłonecznymi w naszym regionie. W naszym salonie dostępne były one już od naprawdę bardzo, bardzo dawna. Cenimy sobie takie rozwiązania, bardzo je lubimy i chętnie od lat je promujemy. To, co chcę Wam dzisiaj o nich opowiedzieć, to fakt taki, że jest to rozwiązanie fenomenalne i naprawdę bardzo praktyczne. Świetnie się sprawdza niemalże w każdych warunkach. Mega wartością dodaną jest to, że w oprawach z nakładkami przeciwsłonecznymi mamy polaryzację. Tak więc tak naprawdę mamy dwa w jednym. Okulary korekcyjne, jak również okulary przeciwsłoneczne. Proste, łatwe, wygodne i bezpieczne. Gdybyście chcieli zrealizować sobie taki projekt i mieć osobne okulary przeciwsłoneczne z polaryzacją, kosztowałoby Was to zdecydowanie więcej. Tak więc jest to naprawdę bardzo ekonomiczne rozwiązanie. Dostajecie dwie pary okularów w cenie jednej. To, co istotne i to, co ważne, rozwiązań dotyczących nakładek w tej chwili jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Wspomniałam Wam o rozwiązaniu dwa w jednym, a tak naprawdę w tej chwili producenci prześcigają się w pomysłach i możemy już tak naprawdę zobaczyć rozwiązania nawet trzy w jednym. Producenci proponują różnego rodzaju sposoby montowania nakładek przeciwsłonecznych, czyli to może być szybko, łatwo i wygodnie. Możemy sobie taką nakładkę bezpiecznie założyć jedną ręką, jadąc w samochodzie.
i szybko ją zdjąć. Producent opraw z nakładkami H1N1 proponuje rozwiązanie takie, że oprócz jednej nakładki proponuje dodatkową zapasową, która jest w innym kolorze, więc powoduje, że zupełnie inaczej się prezentują te okulary. Jak również zastosował takie rozwiązanie, że zaproponował dodatkową nakładkę do jazdy nocnej. Tak jak widzicie, odblask żółty powoduje, że pozornie mamy rozjaśniony obraz, poprawia się kontrast podczas trudnych warunków drogowych, jak również w nocy. Tak więc jak widzicie, rozwiązań z nakładkami przeciwsłonecznymi jest naprawdę bardzo, bardzo dużo. Za chwileczkę pokażę Wam jeszcze jeden sposób montowania, jeszcze jeden typ zakładania tej nakładki przeciwsłonecznej. Oprawy z nakładkami przeciwsłonecznymi to przede wszystkim wygoda. Kiedy myślimy o takich oprawach, to myślimy o komforcie. Nie musimy pamiętać o drugiej parze okularów przeciwsłonecznych, mamy gwarancję 100% ochrony przed promieniowaniem ultrafioletowym. Nie zapominajmy jednak, że oprawy z nakładkami przeciwsłonecznymi to również element kosmetyczny. Dzięki takim oprawom możemy zmienić zupełnie wygląd ramki, a tym samym spowodować, że będziemy traktować okulary biżuteryjnie. Spójrzcie na to rozwiązanie. Ta nakładka powoduje, że wyglądamy w okularach zupełnie inaczej, odmiennie, dodaje szyku, dodaje elegancji, dodaje pazura. Wspominałam Wam, że są różnego rodzaju typy montażu nakładek i tak tutaj ta nakładka jest zdecydowanie innym rozwiązaniem. Ten typ nakładki powoduje, że my tak łatwo już jej nie zdejmiemy, więc w samochodzie nie zrobimy tego jedną ręką. Tu musimy pamiętać, że jak chcemy założyć nakładkę, chwilę musimy dać sobie na to czasu. Obiema rękoma nakładamy nakładkę od góry, mamy ją zabezpieczoną. Tak więc mamy różnego rodzaju montaże, sposoby nakładania i różnego rodzaju możliwości tak zwanego przyczepiania nakładki do oprawy. O tym, w jaki sposób się to robi, czy nakładkę można zgubić i co wtedy, kiedy ją zgubimy, opowie Wam już Rafał.
Skąd pewność, że nasze nakładki, które mamy na oprawkach, się nie odczepią? No stąd, że przede wszystkim są montowane na magnes, który jest wbudowany, wklejony tutaj na narożnikach. Ale są też różne typy nakładek. Niektóre oprawki H1N1 między innymi mają oprócz magnesów także taki haczyk, który zakłada się na mostku, aby jeszcze bardziej oprawki przylegały i aby jeszcze bardziej były bezpieczne i nie spadały nam. Jak przechylę głowę, nic się z tym nie dzieje.
Ale to nie jedyny rodzaj montowania, bo na przykład mamy w oprawkach Rolling Stones, takich bardziej lansiarskich, nakładkę, którą zakłada się oburącz. Jest na takich specjalnych zaczepach, które pokażę Wam od środka, 4 takie zaczepy. No i tutaj, tak jak wspomniałem, założenie wymaga pewnej wprawy, bo te zaczepy muszą wejść na górną i dolną część frontu oprawy. Natomiast wygląda to całkiem fajnie. Są też oprawki, które mają tylko magnes i zakładamy je po prostu tak jakby przyklejając oprawkę do frontu, przyklejając nakładkę w zasadzie do frontu oprawki. A co w przypadku, jeśli nakładkę zgubicie? No tak naprawdę teoretycznie nic wielkiego się nie dzieje, bo zawsze możecie do nas przyjść i taką nakładkę sobie zamówić. W większości producenci oferują odpłatnie jako część zamienną. Praktycznie 99% nakładek, które oferują razem z oprawkami, więc jeżeli by się zdarzyło taka sytuacja, że zgubiliście tą nakładkę lub zniszczyliście ją z własnej winy, nie wiem, pies ją zębami przegryzł na pół, no to zawsze jest szansa, że można sobie taką nakładkę dokupić i dalej będziecie cieszyć się ze swoich fajnych, wielofunkcyjnych, kompletnych okularów.
Jakie marki opraw z nakładkami przeciwsłonecznymi rekomendujemy w OPTYK Studio? Naszą ulubioną marką i taką wiodącą w naszym salonie jest marka H1N1. Dlaczego? Dlatego, że to włoski sznyt, świetne rozwiązania, fenomenalna jakość i to, o czym wspominałam wcześniej, w dużej mierze jest to producent, który bardzo dużo modeli wykonuje z większą ilością nakładek. Tak jak ten model, który mam w tej chwili na sobie, posiada nie jedną, nie dwie, a trzy nakładki przeciwsłoneczne. Tak więc na pytanie, co gdybym zgubił, zgubiła nakładkę przeciwsłoneczną, odpowiedź jest prosta, macie dwie kolejne zapasowe. Pokazywałam wcześniej, że również producent wykonuje oprawy z nakładkami przeciwsłonecznymi do jazdy nocą. Dedykowane to jest poszczególnym modelom. Innym producentem, inną kolekcją, którą my bardzo lubimy i dedykujemy w naszym salonie, jest kolekcja opraw Enjoy. Producent ten sam co H1N1, stosuje troszkę inne rozwiązania, inną formułę. On tutaj lubi się bawić, to też włoska robota, on tutaj lubi się bawić formą. Tu mamy nakładkę, która jest wykonana z polaryzacją, ale barwiona gradalnie. Panie bardzo to kochają. Najnowszym odkryciem w naszym salonie w tej chwili, który testujemy i sprawdzamy, jest marka Louis Delacroix.
Wykonują w tej chwili zgodnie z trendami tworzywowe marki, tworzywowe ramy. Pamiętacie, trendy 2022 to jest tworzywo i producent świetnie się w to wpisuje i dedykuje do tego naprawdę przepiękne nakładki przeciwsłoneczne z polaryzacją. O tym, co w modzie męskiej, wspomni Wam Rafał.
W modzie męskiej jest podobnie jak w modzie damskiej, przy czym poza oprawkami H1N1, o których wspomniała Marta, włoskimi oprawkami H1N1, oferujemy również bardzo ciekawe modele z kolekcji Rolling Stones, rockowe modele takie. Oczywiście, tak jak wspomniałem wcześniej, nakładka jest jedna, zakładana w bardzo specyficzny sposób. Po zdjęciu ta oprawa również prezentuje się świetnie. No ale tak jak wspomniała Marta, naszą główną marką z nakładkami są oprawy H1N1. I teraz dlaczego nie współpracujemy z wszystkimi producentami, którzy oferują oprawki z nakładkami na polskim rynku? No dlatego, że z racji naszego doświadczenia, naszej wiedzy i porównania jakości designu opraw, no doszliśmy do wniosku, że lepiej ograniczyć się na kilku firmach, z którymi mamy bardzo dobre relacje, ale przede wszystkim na firmach, które spełniają nasze, a przede wszystkim Wasze oczekiwania pod względem przede wszystkim jakości i pod względem przede wszystkim wyglądu, czy w zasadzie designu tej oprawki. To jest dla nas najważniejsze, bo no nie ma nic gorszego jak oprawka ładnie wyglądająca, słabej jakości i odwrotnie, oprawka, która jest bardzo mocna, toporna, ale wygląda bardzo słabo. No my takich opraw się wystrzegamy, dlatego współpracujemy z tymi markami i wydaje nam się, że współpracujemy z sukcesem. Czego przykładem jesteście Wy, którzy no, przez wiele lat jesteście zadowoleni z tych opraw.
Mamy nadzieję, że film Wam się podobał. Mamy również nadzieję, że wyczerpaliśmy temat. Jeżeli nie, to zachęcamy Was do pozostawiania pytań w komentarzach.
A ja niezmiernie przypominam, abyście zostali naszymi subskrybentami, czyli zasubskrybujcie nasz kanał, dajcie łapkę w górę. No i do zobaczenia w następnym odcinku.
Trzymajcie się cieplutko. Niezmiennie zapraszamy Was do naszego salonu OPTYK Studio. Mam nadzieję, że do zobaczenia w Bielsku Białej.
OPTYK Studio w Bielsku Białej.
Pa, pa!
Cześć!